Moi drodzy, witam was w kolejnym odcinku serii Zagrajmy w Assassin's Creed Valhalla. Rozszerzenie Gniewu Druidów. Słuchajcie, okazało się, że moje domysły odnośnie położenia jednej ze wskazówek były takie nieco mylne. Nie chodziło o port tutaj, tylko tutaj. Od razu w tym miejscu mamy odpowiednie miejsce. W tym jest odpowiednie miejsce, no fajnie. Aha. Jeszcze druidzi. Dobra, bierzemy się za nich. Nie ma co, no i wiemy, kto będzie naszym kolejnym celem w tym układzie. Oczywiście wariatce nie odpuścimy. I będziemy chcieli odprawić objęcia bogów, czy tam gdzie idzie się pośmiertnie jak najszybciej. Także no, nie sądzę, żeby ucieszyło to, że Eivor jest ją na kolizji i właśnie znowu to, co było w tamtym odcinku przeze mnie nakreślone. Ataki zwierząt nam nie powinny rozwalać mimo wszystko ataku specjalnego. To ma być u nas forma nagrody za to, że odpowiednio się przyłożyliśmy do walki. Także tak, moi drodzy, dajcie znać w komentarzach, co o tym myślicie, czy ataki specjalne powinny być przerywane, czy nie. Komentarze są wasze. No a ja idę z wizytą do naszej ulubionej wariatki. Zobaczymy, na co oraz kolejną podpowiedź. Obawiam się, że kolejne podpowiedzi to już będą dopiero w Ulster do zdobycia. Jakby nie było tutaj, musimy oczywiście sami też trochę posznupać. Jednak wypadałoby to robić dość dokładnie. Tutaj też no niektóre lokacje owszem są nieco mylące takie na zasadzie. Wydaje mi się, że to może być tutaj, okazuje się, że jednak no nie do końca. Choć czy ją już widzę? Chyba tak. Podążę niemalże sama. Dlatego nie powinno być większych problemów. Dobra, to była pierwsza strzała. Druga. Dzik za nią idzie jeszcze, no fajnie. No Eivor, jak to mogłeś spudłować, się zastanawiam. Dobra. Dobijamy ją. I tyle.
Your rituals I demand.
Dobra, porobiona. I teraz pytanie, na kogo są te tropy od niej? Zakon. Pająk, płomień i jeleń. Do wyboru do koloru. Mistrz picia w dublińskiej piwiarni. Spoko. Myślę, że na głębszego można do Dublinu wyskoczyć. I to będzie tutaj. Z tego, co oczywiście wszyscy dobrze wiemy, jeżeli nie uda nam się albo Warloga wygrać, albo kogoś przepić, to mamy później jeszcze parę szans, jak najbardziej. To może być nawet w nieskończoność. W związku z tym pojedynczą porażką, czy tam dwiema, nie ma co się przejmować. Wypada po prostu, no, wiecie, zrobić wszystko jak tylko najlepiej umiemy od razu i mieć z tym święty spokój później. Zwłaszcza też, że no, nie powiem, ten zakon dzieci Danu, no też troszeczkę komplikuje sprawę w Irlandii, ale no oczywiście nie będziemy im na to przyzwalać. Dobra. No i to jest całe szczęście dość w pobliżu. To nie powiem, mi bardziej przypadło picie w... Do gustu oczywiście. Bardziej przypadło picie w Wiedźminie pierwszym niż tutaj w Valhalli. Rozumiem, że coś innego, jakaś nowa mechanika, jakieś urozmaicenie czy coś, ale to nie to.
Himself could not.
Witaj.
Ah, a thirsty foe. Down it faster than me, and you are the victor.
Pijmy.
Got a wager in you. Put your silver on the barrel. Purse a bit light. No matter. Ah, we drink.
Wiesz, nie powiedziałbym, że pusto.
The best.
Dobra, jedziemy z typeczkiem. Oj, początek ciężki widzę. No to może być po grze już. Jak na pierwszym łyku się wywaliliśmy, to ja tego, mówiąc wprost, nie widzę. Chociaż może damy radę go przepić. Będzie śmieszne to na pewno. Trzeba to robić niemalże, wiecie, perfekcyjnie. Jakkolwiek to nie zabrzmiało. Na dwa łyki w tył jesteśmy. Ale to nic. Powinno dać radę jeszcze. Dawaj, Eivor. Możecie mi wierzyć lub nie. Teraz ja tylko patrzę na to, kiedy kółeczko będzie w zasięgu tego pomarańczowego, żeby brać pełne łyki.
Oh, such a skilled
Eivor, no musisz to zrobić. Pokaż, że umiesz.
Większe łyki, chłopie, większe łyki. Nie ma to tamto. O, to chyba był kluczowy moment. Ach, za dużo. Dobra, mniejsza o to już. Oj, Eivor, Eivor, oj, oj. No, określę, będę się nie w formie. To bardzo nie w formie.
You can say you tried. I'll take on all comers.
Ale nie tak pij. Z tym gościem pij.
Shall we look up? Sink it faster than me.
Jak najbardziej, dobra, dawaj.
Let's see your sink.
Rozgrzałem się.
Oh, Manor Hall.
Szczęście będzie sobą krucho. Eivor, ja ci błagam, nie nawal mi tego, dobra? Dobra, póki co jest całkiem nieźle. Ale nie ma co za bardzo chwalić. Dobra. Prawie bezbłędnie. Eivor, no. A cię pochwaliłem.
You're going to Strahd.
Uf, świetnie. Kwestia łyku dosłownie. On też chyba trochę dławi, nie? Wow. To tam poskoczyło. No Eivor, chłopie, litości.
Head spinning yet?
Prawie jednocześnie, to musimy to zrobić bezbłędnie. O, to by było bezbłędnie. Zeruj to. Jeszcze. Dobra, prawie. Jeszcze nie ma dramatu. I... Uff, o łyczek. Dosłownie o łyczek.
Frustrating.
Świetnie.
Come on, I need a challenger.
O, jeszcze nie powiem, no... Chyba najlepszy dowód na to, że mi to nie przypada, tak? Najwyższe drzewo w Dublinie. Aha. Czyli, że...
Survey the area, Sunan.
Jakieś drzewo na terenie miasta oczywiście. Nie wiem, czy to nie będzie przypadkiem to. Pójdźmy tam. I miejmy nadzieję, że kierujemy się w dobre miejsce. To naprawdę no wolałbym za bardzo po mieście nie błądzić, tak? I patrzeć, które drzewo jest tym najwyższym. No, dawaj, dawaj w górę, Eivor.
Jeszcze jest tego kawałek trzeba przebiec. Nie no, to musi być to drzewo. Tylko tak, czy tam przypadkiem jakoś się nie wchodziło pod ziemię? Nie pamiętam. Możliwe, że się przechodziło, ale teraz już to wnikać nie będziemy. Czy tak wychodzi to, że pająk może być mieszkańcem lub mieszkanką Dublinu? Okej, jest tutaj, świetnie. Kim ty jesteś? Handlarka. Oj, koleżanko, przykro mi. Dobra. Śledzenie. I zaraz ją zgładzimy. No, dziwo jest przy naszym magazynie. Ale w sumie targowisko, więc tego można się było raczej spodziewać. Jeżeli można tak powiedzieć. Dobra, ten Eivor. I wpakujemy jej ukryte ostrze chyba między łopatki. Jeżeli oczywiście się uda. A jeżeli to jakiś inny wesoły sposób. Witam cię, koleżanko. Już cię nie ma? No. I tyle w temacie. Dobra. Czy ona mi dała na kogoś jakąś wskazówkę? Zobaczmy to sobie. 1 i 1. Rzeka Ban. W Ballinagal. Z północną rzeką Ban południowo-wschodni Ulster, a tutaj? Ech, placówka handlowa Ardmel. No tak, czyli wszystkie kroki prowadzą teraz i drogi do Ulster. Jedno będzie tutaj, a drugie nie mam pojęcia gdzie, ale mamy tutaj zadanko, w związku z tym najpierw tym się zajmiemy, a dopiero później zobaczymy, co to będzie z całą resztą oczywiście. Dobra. Gorąco liczę, że to będzie jakiś łup fajny do zebrania. A co jak to za pokonanie jakichś dwóch silnych dręgrów nam się... O, jakby nie było, należy po prostu. Tam jest jakieś drzewo jeszcze. Może musimy tam się dostać. Zaraz się okaże.
Dawaj, Eivor. I to chyba jak już będziemy niżej, sobie Ryśka zawołamy. Mhm. Myślę, że już można go wołać. Rysiek, przyspiesz. Grzeczny chłopak.
Ja!
A podwieź mi kawałek jeszcze. Moi drodzy, witam was po nieco przymusowym cięciu. Z jakiegoś powodu Valhalla odmówiła posłuszeństwa, w związku z tym, no, się wysypała. Jakby nie było tutaj, dalej chcemy zdobyć ewentualne skarby, które mógł po sobie pozostawić Thorgest. Dlatego kontynuujemy tym jezioro. Po sam koniec tutaj przed cięciem mówiłem, że to mi się dość kojarzy tutaj z Origins, gdzie mieliśmy na Nilu, ale też tylko na Nilu, dość sporo drachm, z tego co kojarzę. Nie, to nie są drachmy. A, feluk, zobaczcie, feluk. Unoszących się na wodzie takich właśnie statków egipskich. Mamy takie no po prostu łódki zwyczajne. Ale mimo wszystko no, takie delikatne flashbacki. Bardzo przyjazne z tego asasyna są i jakby nie było, no naprawdę cieszę się, że mogę go dla was ograć. Dobra, Eivor, do wody. I płyń, chłopie. Coś czuję, że chodzi o tamtą wyspę z drzewem na środku, ale bym się nie zdziwił, gdyby to było jakieś nutkowanie jeszcze wesołe, ale zaraz wszystko zobaczymy, wszystko będzie jasne. Też trafiliśmy też fajnie tutaj z porą dnia. A teraz rzeczywiście widok jest naprawdę bardzo, bardzo przyjazny dla oka i nie ukrywam, mi się takie coś podoba. Dobra. Chodziło o tą wyspę, jak dobrze przypuszczałem. I co tutaj mamy? Znajdź i ograb ciało Thorgesta. No to nie brzmi zbytnio kulturalnie, ale jakby nie było, jemu te rzeczy się już nie przydadzą, a nam jeszcze mogą. Tutaj nie ma. Oho.
Have a look, Sunin.
Tam coś rezonuje.
Tarcza Thorgesta i to jest tyle.
The mighty Thorgest, a fitting remembrance.
No dobra, zobaczmy sobie tą tarczę, czemu by nie? Tarcza Gorgony, nie, to jest tarcza Thorgesta. Pawęż Morrigan, tarcza Dusa. Thorgesta. Aha, no dobra. Nawet spoko efekt, podoba mi się. I słuchajcie, jakby nie było, pasowałoby teraz zająć się tutaj tą małą wysepką na wybrzeżu. Pamiętajmy, że musimy jeszcze zająć się pozostałymi dziećmi Danu, których jest tylko jeszcze dwójka do pokonania z płomień i to jest jeleń. No szkoda, że nie myszę jeleń, ale taki też może być. I będziemy kontynuować sobie nasze wesołe wojaże po Irlandii. Oczywiście skutkiem lepszym bądź gorszym, ale jednak tutaj jak zauważyliście, no Valhalla jest masywną produkcją i jak sami widzicie, tutaj no od premiery dodatku to trochę minęło, od premiery podstawki też, ale tutaj ilość kontentu jaka jest, no to myślę, że na spokojnie wypełni czas dla osoby nowej, żeby wszystko tutaj sobie ładnie zeksplorować i jeszcze mieć ręce pełne roboty. Ja znam Mongrela. Myślałem, że go tyłu zajdę i położę, ale jednak nie. Kończ chłopie. Tego tak możesz? A tego toporkami. I jeszcze raz. Niech nie myślę, że miał farta. Kurczę, nie chcę zginąć. To jest żywotny chłopak. Ale no wszyscy mamy swoje ograniczenia. Dobra, jest opal. Przy okazji typ, który prosi się o śmierć. Nie ma problemu. Lecisz na mordę. A, i tu jest ta skrzyneczka, świetnie. Daj mi ten ekwipunek. Celtycki płaszcz. Może być. Weźmy sobie strzały, jeszcze uzupełnijmy. I tu jest jeszcze jeden opal. Okej. A przy okazji mam ten punkt synchronizacyjny, więc chyba się nim też zaraz zajmiemy. Aha, musimy stąd wyjść, ale wpierw uzupełnimy sobie zdrowie.
To był chyba typ za mną, ależ no dajmy mu święty spokój, niech sobie szczęścia żyje.
Best raise my hood here.
Nie zakładaj tej kapturki, no chłopie, po co ci to? Że ci nic nie da. Mnie tu tylko interesuje opal, nic innego. No, w górę. Świetnie tutaj zszedł. Myślałem, że trochę szybciej zaskoczy Eivora, ale no... Uznał, że nie chce. To i nie. A, tu jest opal. Dobra, to by było tyle, co chcieliśmy. I w dalszą drogę. Już, już, cicho, dałem ci przeżyć, tak? Dobra, tyle co nas widzieli. Chodź, Rysiek. Podwieziesz mnie. I do przodu. Mamy to punkt synchronizacyjny. Ale opal będzie chyba u jego podnóża. Tak to wygląda przynajmniej na podstawie znacznika. Dobra, właśnie górę. Mhm. Świetnie. Teraz jeszcze tylko na szczyt tego punktu musimy wejść. I nie wiem, czy to nie będzie przypadkiem ostatni w Irlandii do zrobienia. No słuchajcie, może być ostatni. I niemal na pewno taki będzie. Fantastycznie. Zatem góra. I po prostu robimy swoją robotę. W tym odcinku jednak, moi drodzy, będzie trochę krótszy. Nawet mimo tego cięcia to już byłoby na tyle. Jesteśmy w trakcie zdobywania dwóch ostatnich, znaczy dwóch ostatnich, wskazówek na dwóch ostatnich członków dzieci Danu, których mam nadzieję położyć w najbliższych dwóch, trzech odcinkach. Oczywiście, jeżeli się uda zdobyć w jednym odcinku, to będzie tyle lepiej dla nas. A w tym odcinku udało się zdobyć tarczę po Thorgeście oraz wyeliminować pająka. Macie panią pająkową, powiedzmy, że nazywa się Tekla. I uwolnić Dublin od przynajmniej jednego członka dzieci Danu. Żegnam się dzisiaj z wami tym widokiem z tego punktu synchronizacyjnego. Zachęcam was do zostawienia łapki w górę, komentowania, subskrybowania oraz zaglądania do opisu odcinka, tam macie na mój kanał Twitch oraz Discord dla was C. I widzimy się w odcinku kolejnym. Do zobaczenia, pa pa!